Uwaga! Program może zawierać treści podnoszące ciśnienie. Zadbaj o swoje zdrowie i kup ciśnieniomierz TechMed. Wpisz kod F M C dwadzieścia siedem News i zgarnij dziesięć procent rabatu na wszystkie produkty medyczne TechMed.
Budujesz i sprzedajesz? Ekskluzywnie, komercyjnie, inwestycyjnie? Pokaż swoją ofertę na H M T V. Pierwsza telewizja o nieruchomościach.
Wróćmy do, do sprawy tutaj realizacji przez Rosję. Nie dają rady i dopóki nie zmieni się sytuacja globalna, nie dadzą rady. Czy zmieni się sytuacja globalna? No oczywiście wspomnieliśmy o tym, że Amerykanie po tym przeglądzie sił strategicznych będą koncentrowali się zwłaszcza na Dalekim Wschodzie i na zachodnio-globalnej hemisferze, czyli na, na tym, co było junktim, istotą doktryny Monroe'a. Doktryna Monroe'a dotyczyła głównie Ameryki Łacińskiej i Środkowej, gdzie Amerykanie wyraźnie, no wtedy oczywiście zagrożeniem nie były Chiny, ale mocarstwa europejskie, że Ameryka będzie reagowała militarnie w przypadku, gdyby państwa europejskie chciały zawładnąć terenem właśnie sąsiednich Ameryki Środkowej i Łacińskiej. W jakim sensie jest powrót? To, co się dzieje w tej chwili u wybrzeży Wenezueli, jest to też powrót do doktryny Monroe'a. Amerykanie chcą dominować na tym terenie i trudno im odmówić racji, bo jeśli nie będą dominować, to wejdą tam Chińczycy. Już wchodzą Chińczycy i będą instalowali też bazy militarne, jak pierwsze próby już były przecież i w Wenezueli, i na Kubie, więc nie mogą na to patrzeć spokojnie i trzeba to zrozumieć. To jest nasz sojusznik. Następna sprawa to jest kwestia oczywiście tutaj podziału odpowiedzialności. Amerykanie by chcieli, że tutaj Europa byłaby bardziej aktywna i przejęła na swoje barki odpowiedzialność za prowadzenie polityki w stosunku do Rosji. Czy do tego dojdzie? Nie wiadomo. Natomiast wracając do Chin i Indii. Wygląda na to, że po szczycie S C O, czyli Szanghajskiej Organizacji Współpracy, wygląda na to, że świat się dzieli na dwa bloki polityczno-gospodarcze, a być może i w przyszłości militarne. Postulaty przekształcenia S C O w blok militarny były stawiane już w przeszłości. Chiny to odrzucały, Rosja też nie była zainteresowana jakoby, ale, ale były. Więc taka perspektywa utworzenia takiego azjatyckiego NATO istnieje i trzeba się z tym liczyć. Kwestia odpowiedzi na, na, na to, to zagrożenie, no to, to NATO wzięło sobie przede wszystkim na swoje barki wzięło Stany Zjednoczone. W przypadku Europy na razie, jak już wspomnieliśmy o wydatkach obronnych, nie jesteśmy w stanie. Możemy pomóc Amerykanom, ale nie jesteśmy w stanie sami prowadzić taką politykę. Jak to wygląda obecnie? Amerykanie w Madrycie prowadzą rokowania handlowe z Chinami, które mają uporządkować stosunki handlowe i gospodarcze między Chinami a Stanami Zjednoczonymi. Uporządkować, bo epatują nas media informacjami o cłach, wojnach celnych i innych historiach. To ma na celu przywrócenie produkcji przemysłowej do Stanów Zjednoczonych. Zmianę bilansu handlowego oczywiście też. Tutaj prezydent Trump ma już sukcesy. To nie jest jakaś szaleńcza, bo próbują z Trumpa zrobić jakiegoś szaleńca. Nie, to nie jest jakaś szaleńcza polityka. To jest próba ustabilizowania sytuacji na zupełnie innym poziomie. I wydaje się, że jeśli chodzi po stronie chińskiej, pojawia się zrozumienie, że dłużej ta sytuacja nierównowagi w wymianie handlowej nie może być kontynuowana. Rozmowy się toczą, według Amerykanów, tu są bardziej otwarci, są tam już postępy. W przypadku Indii no, też się toczą rozmowy na temat umowy handlowej, która ma uregulować kwestię właśnie handlu między tymi państwami. No ale tutaj pojawił się czynnik tego, co jest tym ultimatum Trumpa o tym, żeby wprowadzić cła wtórne. Amerykanie obłożyli cłami wtórnymi Indie, które no oczywiście w małym stopniu wspierają Rosję, tutaj tylko tyle, że kupują od nich ropę. Natomiast jeśli chodzi o głównych, którzy są odpowiedzialni za wspieranie Rosji, czyli Chiny, no takie cła nie zostały wprowadzone. Tutaj jest zupełnie inna sprawa. Oczywiście w ultimatum Trumpa do Unii Europejskiej i do NATO jest zgłoszony postulat, żeby obłożyć cłami, cłami wtórnymi również i Chiny. No ale Europa ma zupełnie inną sytuację niż Stany Zjednoczone, aczkolwiek cierpi też na tę nierównowagę handlową, wymianie handlowej. Uważają w Brukseli, że wiele z tych spraw może być załatwionych w zaciszu gabinetowym, bez, jak nazwijmy to, fajerwerków głośnych, medialnych, które mogą zmienić sytuację globalną, wpłynąć na zaostrzenie sytuacji globalnej i tak dalej. Europa boi się, że zaostrzenie polityki w stosunku do Chin będzie eskalowało tendencję w świecie do konfliktu, do, do, do rywalizacji militarnej, więc to, to też trzeba wziąć pod uwagę. Inna sprawa, że jeśli chodzi o Trumpa, ta jego polityka w stosunku do Rosji i w stosunku do Chin ma na, miała na względu przede wszystkim pierwszą rzecz, czyli niedopuszczenie do podziału świata na dwa bloki, tak jak w czasach zimnej wojny, co można dzisiaj powiedzieć się nie udało. Bo wygląda na to, że ten blok antyzachodni po spotkaniu w Pekinie się umocnił. A dołączenie do niego, ewentualne dołączenie do niego Indii, bo to nie jest zdecydowane, Indie nie przeszły na stronę Chin. To nie stało się tak. Jeszcze przynajmniej. To oznaczałoby katastrofę po prostu. Bo po drugiej stronie Stanów Zjednoczonych i całego Zachodu mielibyśmy Rosję, Indie i Chiny, czyli trzy najpotężniejsze państwa świata poza Stanami Zjednoczonymi. Tak czy inaczej ten podział świata powoli, powoli się dokonuje i ma ostry charakter. Jeśli chodzi o zwłaszcza niektóre państwa globalnego południa, takie jak Brazylia, takie jak Indonezja. Ta retoryka tych państw w stosunku do Zachodu jest zdecydowanie wroga. Jeśli chodzi natomiast o Chiny, wydaje się, że jest perspektywa dogadania się. Chiny chcą utrzymania globalizacji. Nawet okrojonej, bo tymi cłami i innymi działaniami administracyjnymi globalizacja będzie okrajana. Europa może nie przyłączy się do tego żądania Trumpa, prowadzenia ceł wtórnych, ale na pewno wprowadzi dodatkowe jakieś ograniczenia. Z własnego interesu, bo my nie chcemy po prostu dopłacać do gospodarki chińskiej. Oczywiście chcemy handlować, ale handel musi być zbilansowany. W przypadku Polski to jest kilkanastokrotna różnica. Tyle kupujemy w Chinach i nie jesteśmy w stanie sprzedać. W dużym stopniu są to ograniczenia administracyjne w Chinach. Nie dlatego nie kupują w Polsce, żeby nie chcieli naszych towarów, tylko dlatego, że jest taki prikaz z góry. Nie kupować. W każdym razie to jest do zmiany. Tym niemniej na, na, na stole negocjacyjnym jest Rosja. Otóż Chiny mogą przestać wspierać Rosję, jeśli po drugiej stronie będzie utrzymana globalizacja, jeśli po drugiej stronie utrzymana będzie współpraca. Porzucenie Rosji jest w zasięgu negocjacyjnym Amerykanów. Mogą to wynegocjować. Takie możliwości są. No i zobaczymy, czy to się to uda. Nie wiemy też do końca, jakie są plany strategiczne Chin. No wiemy na pewno, że Tajwan może być częścią Chin. Zresztą Amerykanie uważają, że Tajwan jest częścią Chin. Natomiast zjednoczenie chińskie, czyli wyspy Tajwan z mainland China, czyli państwem na lądzie głównym, powinno nastąpić drogą pokojową. Problem w tym, że Tajwańczycy nie chcą się łączyć z Chinami. No bo byłem kilkakrotnie na Tajwanie i, no i wiem po prostu z ich rozmów z Tajwańczykami w różnych miejscach, że to jest jak, jak koszmar. Nie chcą, po prostu nie chcą. No, mieszkańcy Hongkongu też nie chcieli. Do dziś dnia kultywują pewną odrębność kulturową i polityczną, zgodnie z tym układem brytyjsko-chińskim. Ale jednak musieli się pogodzić. Więc wydaje mi się, że w obecnej sytuacji, kiedy Amerykanie są słabi militarnie, są słabi gospodarczo, wydaje się, że istnieje możliwość wynegocjowania tych dwóch elementów. Czyli raz kwestii zjednoczenia Chin z Tajwanem, no i porzucenia Rosji przez, przez Chiny. To jest na stole w tej chwili i to Amerykanie mogą wynegocjować. Czy im się to uda? Nie wiemy, ale to by oznaczało, już używając tych górnolotnych sformułowań, no, uratowanie pokoju światowego i przy, no, bez przywrócenia status quo ante, czyli bez przywrócenia tego, do czego byliśmy przyzwyczajeni przez ostatnie lata. Ponieważ ten układ, który może być wytworzony, będzie układem, który będzie zakładał jednak wzrost Stanów Zjednoczonych gospodarczy i odbudowę potęgi militarnej Stanów Zjednoczonych. Amerykanie sygnalizują, że są w stanie to zrobić. A ja znam Amerykę i wiem, że są. Natomiast jeśli chodzi o ułożenie sobie stosunków z Chinami, tutaj nie wiem, jak to będzie wyglądało. Historia pokazuje, że to może być pyrrusowe zwycięstwo. Pokój może być zatruty. No ale nie mamy innego wyjścia. Ułożenie tych kwestii oznacza odsunięcie perspektywy trzeciej wojny światowej, która jeśli miałaby wybuchnąć, to wybuchnęłaby raczej na tym obszarze. Trzecim obszarem, który jest nieprzewidywalny i praktycznie rzecz biorąc poza rozsądkiem, logiką i bez możliwości nawet wpływu na to, jest kwestia stosunków na Bliskim Wschodzie. Jest tam kilku graczy, którzy realizują swoje plany strategiczne. Tak jak już wspomnieliśmy, takie plany przyjmuje się na długie lata i są konsekwentnie realizowane. Tymi graczami to jest oczywiście Turcja, jest Izrael, wspierany potęgą Stanów Zjednoczonych, no i Iran. Więc w tym zakresie były niedawno wydarzenia, które no, mogły niektórych wzburzyć i ich taką perspektywą większego konfliktu. Po pierwsze, Iran po atakach amerykańskich i izraelskich oświadczył, że to nie jest koniec wojny.
Obserwatorzy jednoznacznie wskazują, że główny arsenał militarny Iranu nie został uszczuplony, a nawet w miarę upływu czasu rozbudowywany. Zwłaszcza mam tu na myśli rakiety balistyczne. To, o czym wspomniałem, że to Polska powinna posiadać. Że to jest najważniejsza broń, dlatego że jest bardzo skuteczna i praktycznie nie do zniszczenia. Więc rakiety balistyczne mają. Tymi rakietami są, sięgnąć, są w stanie sięgnąć Londynu, jeśli by chcieli. Więc mają daleki zasięg. Druga sprawa, te rakiety mogą przenosić głowice nuklearne. A co do tego, czy Iran ma broń jądrową, czy nie ma broni jądrowej, nie ma stuprocentowej pewności, aczkolwiek są takie triumfalne, triumfackie informacje podawane przez Amerykanów zwłaszcza o tym, że zniszczyli program nuklearny, że tam powstrzymali na jakiś miesiąc czy dwa miesiące projekty nuklearne. W moim przekonaniu Iran ma broń jądrową, tylko po prostu się tym nie chwali. I może jej użyć. Takie jest moje osobiste przekonanie, jako starego szpiega. Bo też zajmowaliśmy się tym zagrożeniem globalnym. Następna sprawa to jest kwestia Turcji. Turcja jest w konflikcie narodowym z Iranem. Otóż trzydzieści pięć procent mieszkańców Iranu to są Azerowie. Azerowie są nazywani w rejonie Kaukazu i Bliskiego Wschodu Turkami. Uważa się ich za Turków. Aczkolwiek można, no w naszym przypadku można powiedzieć tak, że różnią się od Turków mieszkających tutaj na terenie tej części Turcji głównej, tym, że używają innego dialektu. Nie wiem, tam trochę różni się kultura, ale to są bracia. I Turcy uważają, że ta mniejszość azerska, <laughs> mniejszość azerska, która kilkakrotnie przewyższa liczebnością Azerów mieszkających w państwie Azerbejdżan, no to pokazuje skalę, że oni są prześladowani w Iranie. Wśród badań opinii publicznej w Turcji Iran jest na pierwszym miejscu jako wróg dla Turek, dla Turków. Oczywiście teraz Iran wyprzedził Izrael, no ale to jest wynikiem bieżących wydarzeń, tego, co tam się dzieje, no i sytuacji, jaka się tworzy na Bliskim Wschodzie. Turcja prowadzi rywalizację z Izraelem o Syrię. To widzimy. Dochodzi już nawet do no, nie bezpośrednich, ale pośrednich starć. Wiemy to dokładnie. Myślę, że wszyscy nasi widzowie, słuchacze wiedzą o tym, że to, co się stało, obalenie Asada, to jest ogromny sukces Turcji.
Syria została włączona w turecką strefę wpływów. No i te wpływy chce umacniać. Na terenie bazy tam T cztery czy T pięć, jak oni tam nazywają, to nie ma znaczenia, ale w, w rejonie Palmiry, dawnej bazie wojsk syryjskich, miały być, miały być ulokowane wojska tureckie. Co zrobił Izrael? Za czym tam się pojawili Turcy? Ta baza została zbombardowana. To nie jest smak Turcji, Izraelowi. Izrael realizuje swoją politykę ze swojego punktu widzenia słuszną. No, chce się zabezpieczyć na przyszłość przed zagrożeniami, które mogą płynąć ze strony syryjskiej. Czyli już nie tylko wzgórza Golan, które anektowano trzynastego grudnia osiemdziesiątego pierwszego roku, akurat dobrze zapamiętałem tę datę, bo to dokładnie w momencie, kiedy w Polsce wprowadzono stan wojenny. No oczywiście Izraelczykom chodziło o to, żeby świat, który wtedy koncentrował się na, na Polsce, nie dostrzegł tej zmiany. No inna sprawa, że chyba nie ma na świecie państwa, które by uznało aneksję wzgórz Golan. Teraz już nie tylko wzgórza Golan, ale cała góra Hermon już jest w posiadaniu Izraela. Dalej są tereny zamieszkałe przez Druzów na południe od, od Damaszku, czyli praktycznie cały obszar między Izraelem a Damaszkiem jest już w posiadaniu, czyli pod kontrolą, powiedzmy sobie formalnie, wojsk izraelskich. I tam są zaprowadzane porządki izraelskie. To się nie podoba Syryjczykom, to się nie podoba Turcji. Ta sytuacja może ulec zmianie tylko wtedy, kiedy Turcja zainterweniuje. Czy zainterweniuje? Nie wiemy, ale sytuacja wygląda tak, jeśli chodzi o emocje, bo tutaj mówiłem na początku, że są bardzo trudne do przewidzenia sytuacje w przyszłości, ponieważ grają tam rolę emocje. Chęć odwetu, zemsty i tak dalej. To, to jest taka spirala, która się sama nakręca. Jeżeli będzie jakiś impuls, tak jak to, co się stało w Katarze, to może nakręcić kolejną spiralę emocji i odwetów. W tym przypadku, jeśli chodzi o tereny zajęte przez Izrael, Turcja zachowuje jakąś powściągliwość, aczkolwiek zerwali wszelkie kontakty, kontakty handlowe i zamknęli przestrzeń powietrzną nad Turcją dla samolotów izraelskich. To jest sygnał, niezwykły sygnał ostrzegawczy, który może na Izrael poddziałać orzeźwiająco, w co wątpię, biorąc pod uwagę mentalność premiera Netanjahu. Teraz, jeśli chodzi o to, co się stało w Katarze, mamy tu na miejscu dwa wydarzenia. Pierwsze to był atak na przywódców Hamasu. Początkowo miał być przeprowadzony w podobnym stylu jak inne tego typu zamachy przez C I A. Nie przez C I A, przepraszam, przez Mossad. Natomiast szef Mossadu, czyli tak jak nazywa się on w Izraelu Instytut David Barnea, który przygotował plan, zdecydował o nierealizowaniu tego planu. Uznał, że biorąc pod uwagę fakt, że Katar jest ważnym partnerem politycznym w negocjacjach ze światem arabskim, głównie z Hamasem, że to będzie kontrproduktywne. No i wydał polecenie nierealizacji zamachu na tych przywódców Hamasu. Premier, który nadzoruje Mossad, podjął decyzję o tym, żeby zrealizować jednak zamach przy użyciu sił zbrojnych. Bo była okazja, że w tym Katarze, w tym siedzibie Hamasu, blisko centrum Dohy, zgromadzili się główni przywódcy Hamasu. No oczywiście przywództwo Hamasu jest kolektywne obecnie, jest ich pięciu. No i uznano, że jest to świetna okazja, żeby za jednym zamachem, w jednym ataku zlikwidować tych pięciu przywódców. Okazało się, że armia izraelska też się sprzeciwiła temu atakowi. Generał, szef sztabu generalnego, generał Zahir, odmówił początkowo, ale później po głosowaniu w gabinecie wojennym zdecydowano, żeby użyte zostaną samoloty, które będą przenosiły pociski rakietowe, uderzą tam w, ten, w to miejsce. Co się stało? Po prostu zrealizowano. Przy okazji nie powiadomiono Amerykanów. Ponoć. Tak przynajmniej Amerykanie twierdzą, że zamach został przeprowadzony przez wojsko izraelskie bez powiadomienia prezydenta Trumpa o tym, że takie coś się ma wydarzyć. Jakoby po tym, jak Amerykanie wykryli nad Morzem Czarnym, Czerwonym, przepraszam, te samoloty, jakoby wtedy poinformowali Amerykanów. Amerykanie ostrzegli wtedy te, rząd Kataru o tym, że coś takiego będzie miało miejsce, ale ostrzegli w momencie, kiedy te już rakiety uderzyły. Co do skuteczności, no, są różne pogłoski, że część przywódców została zabita, znowu propaganda Hamasu i twierdzi, że nie, że, że to był nieudany zamach, zabito inne osoby. To nie ma większego znaczenia, jeśli chodzi o wydźwięk polityczny. Natychmiast udał się do, do Dohy sekretarz stanu Rubio, żeby załagodzić tę sytuację. Natomiast reakcja świata arabskiego, no oczywiście pełna oburzenia, ale nie raz byli już oburzeni wobec różnych posunięć Izraela, Hamas nie jest kochany przez środowiska arabskie. Jest uznawany za organizację ekstremistyczną, terrorystyczną, groźną również dla świata arabskiego, światka, świata islamskiego. Nie jest tutaj sprzecz, nie ma tu wielkiej sprzeczności między Izraelem a, a światem arabskim, więc pozbycie się Hamasu ze strefy Gazy oczywiście jest w interesie świata arabskiego, tak samo jak pozbycie się Bractwa Muzułmańskiego, z którego wywodził się Hamas, jak i też zlikwidowanie zagrożenia irańskiego, ponieważ Hamas jest finansowany przez, przez Iran w dużym stopniu, szkolony i tak dalej. W każdym razie tutaj nie ma sporu, że trzeba to zrobić. Natomiast oczywiście jest bardzo poważny spór, jeśli chodzi o przyszłość strefy Gazy, ponieważ jest plan arabski po pozbyciu się Hamasu, odbudowy państwa palestyńskiego w Gazie i odbudowy Gazy przy wsparciu państw arabskich. Na to jest zgoda. Tutaj nie ma żadnych problemów. Oczywiście nie ma zgody też na plan Trumpa, żeby wysiedlić ludność na jakiś czas ze strefy Gazy i w tym czasie zbudować nową, bogatą Gazę jako kurort nad Morzem Śródziemnym. Tutaj nie ma zgody. Nie ma też zgody na plan izraelski, żeby anektować strefę Gazu i, i, i zachodni brzeg całkowicie jako terytorium Izraela. Oczywiście w procesie odbudowy tego obszaru jako biblijnego Izraela. Więc to jest sprzeciw oczywiście. Tak jak i my, Polska jest na, stoi na stanowisku, że yy, są dwa państwa na ziemi palestyńskiej. Jest Izrael, jest i wolna, suwerenna Palestyna. I do tego powinniśmy dążyć. Do tego też i w O N Z-cie podjęto decyzję niedawno o tym, żeby przywrócić państwo palestyńskie jako państwo arabskie na ziemiach, które obecnie jest zajmowane przez zachodni brzeg i przez Gazę. Izrael się na to nie godzi, nie ma mowy o tym. Zgłosili projekt aneksji zachodniego brzegu. No w każdym razie jest to kocioł rozbieżnych interesów, rozbieżnych kierunków działania i praktycznie rzecz biorąc nie bardzo wiadomo, jak rozwiązać te problemy. Oczywiście bez użycia zewnętrznych sił. Najwięcej kart, jak to mówi prezydent Trump, mają Amerykanie. Mogą te sprawy jakoś tam z Izraelem uzgadniać. Natomiast się okazuje przy tym ataku na Katar ostatnim, że Izrael jest niesforny po prostu i realizuje swoją politykę, nie licząc się w ogóle z poglądami amerykańskimi. Pojawiła się też po raz kolejny idea budowania arabskiego NATO. Prezydent Egiptu, Egiptu wrócił do koncepcji, która już tam prawie dziesięć lat temu była zgłaszana, budowania na wzór NATO organizacji państw arabskich i muzułmańskich, która byłaby militarną organizacją bezpieczeństwa zbiorowego. W komunikacie z Dohy, bo tam się odbyło spotkanie, gdzie miał być prezentowany ten projekt, nie wspomniano o tym ani słowem. To znaczy, że znowu po raz kolejny ten projekt upadł. Ale nie widzę tutaj jakichś sytuacji, które by zmieniały status quo. Jedyne, co może zmienić, to powrót do militarnej konfrontacji. Czy to Izraela z Turcją na terenie Syrii? Myślę, że Izrael się powstrzyma tutaj z dalszymi krokami i raczej uniknie konfrontacji z Turcją, bo to byłoby samobójstwo. I druga sprawa to możliwa jest konfrontacja oczywiście z Iranem. No, z tym, że Iran nie ma własnych sił i środków, żeby prowadzić tego typu wojnę. No, Izrael jest oddalony od Iranu o tysiąc kilometrów, więc to, to nie jest prosta sprawa dla, dla, dla sił zbrojnych, dla wojsk lądowych, żeby przemyć, przebyć taki obszar. No w każdym razie taka konfrontacja prawdopodobnie włączyłaby też i sojuszników. Po stronie Iranu Chiny, bo w tej chwili Chiny są głównym sojusznikiem Iranu, o czym świadczy dostarczanie Iranowi broni przeciwlotniczej i nie tylko, bo systemy rakietowe obrony przeciwlotniczej pojawiły się w Iranie i zastępują te, które rosyjskie, które okazały się zawodne w tym konflikcie, który miał miejsce przy użyciu ataków lotniczych na, na Iran niedawnych. Zobaczymy. W każdym razie to jest też jedno z możliwych zarzewi tej trzeciej wojny światowej. Nie tu, bo uważam, że w Europie tego nie będzie. Damy sobie radę, bo pokaz siły ze strony Europy teraz, jaki ma miejsce w postaci tej Straży Wschodniej, powstrzyma Rosję i dalsze działania zbrojeniowe Europy, że Rosja nie ma tutaj szans w konfrontacji z nami i powstrzyma się od dalszych jakichś poważniejszych działań. Jakieś incydenty są możliwe, ale nie będzie poważniejszych działań militarnych. Stosunek sił jest taki, że Rosja nie jest w stanie wygrać. Problem oczywiście nadal jest na Dalekim Wschodzie, z tym, że Amerykanie tutaj no, też mają i sukcesy polegające na tym, że odbudowują swoje bazy na terenie tak zwanego drugiego łańcucha wysp, który otacza właśnie Azję od wschodu. No i oczywiście jest też kwestia sukcesu w postaci zjednoczenia nagle wrogich sobie państw przez lata, czyli Japonii i Korei Południowej. To tyle. Dziękuję Państwu. Na dzisiaj kończymy.